WhiteMan Venom Transparency. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Idę dzisiaj na dozór.
W czym mogę pomóc?
Witam, z kim mam przyjemność?
Aspirant starszy aspirant Grzegorz Turus.
A witam panie aspirancie. Proszę pana, czy pan odnotuje mi dozór?
Jeszcze raz?
Czy pan odnotuje mi dozór?
Tak, oczywiście. Proszę tylko okazać dowód osobisty.
To pan jakiś nowy dyżurny.
Zgadza się. Troszkę dalej do tyłu, bo nie widzę.
Dalej, bliżej.
Jeszcze raz to nazwisko niech pan przypomni.
Adrian.
Dobrze odnotowano, dziękuję.
Dziękuję panu.